Julka, ależ ciemno, nic nie widać. Ja, żebym nie mieć ciągle oświeconej lampy błyskowej, użyję latarki, żeby pokazać wam Julkę. Ojoj, jakoś się zepsuła kamery. Kamera, działaj. No coś nie chce działać kamera. Czekajcie. O, teraz działa. Julka, to co, już trzynasta noc na naszym kanale z tobą. Kurczę, jak to szybko ten czas leci, nie? Przynajmniej ja już skończyłam podstawówkę zasraną. Pier... Nie, nie będę przeklinać. Nie wypada. Już nie będzie tak długich nocek nagrywanych, ponieważ to nic tu ciekawego nie pokazuje. Akurat trzeba dać Julce jeść. Więc damy jej jeść. Tam piciu ma. Powinna mieć... Nie wiem, ile tam ma piciu. Dobra, to ja jej dam jedzenie i... Jest dwudziesta pierwsza coś. A na dworze jeszcze jasno. W końcu wakacje mamy, prawda, Julka? Nareszcie mamy wakacje, a ja się tu zaraz nadzieję o te słuchawki i je rozwalę. Dobra, to co? Dajemy ci pyszną kolację, chociaż ty teraz sianko już masz. Oj, sorry. Sorry, mrzecim świecem. Muszę tak bardziej oświecić, żeby jej nie, żeby jej nie świecić, a żeby było ją widać. O, to teraz ją widać. No dobrze, no więc tak, damy jej śniadanie. I... Znaczy, co ja powiedziałam? Śniadanie? Damy jej kolację i... i... Lulu, Kajtka, Lulu! Lulu, Julcia, Lulu! Pierwsze, co ja muszę zrobić, to wyrzucić to. Bo ona tego nie zje. Bo nie lubi tego, ale to miskę trzeba umyć. No to umyjmy ją w takim razie. Miskę królikowi umyłam, do domu z roweru wróciłam. Zaraz dam Julce kolację i Julka pójdzie spać.
Tu fajnie tak widać. Tylko prosiłabym o nie zasłanianie mi światła. A spróbujemy jakoś to podświetlić latarką. Okej, nawet widać w sumie w miarę, nie? Zapas karmy babcia kupiła mojej ukochanej Juleczce.
W sumie nic nam nie szkodziło podwieźć panią Halinę do szpitala.
Ups, spadło.
Po przekazaniu nagrań technikom, tak musieliśmy
Julka, sprawdź, czy tam nie masz kuwecie, bo mi spadło.
Juliusz, to ja ci
Ona nie chce jeść fistaszków, a są takie pyszne.
ogarniać porządki.
Mój królik to bardzo lubił.
Nie chcesz pomocy, to nie.
Dobra, tyle ci starczy.
To już nie stać, to
Dobra, dam jej to i...
Za atrakcyjne wynagrodzenie. Dwa lata więzienia, po roku przepustki.
Ups. Sorry, nie bój się. Nie chciałam tego spuścić. Nie chciałam tego spuścić.
Wzrost metr siedemdziesiąt dwa.
Nie spadnij.
Lekko przy kości.
Mam nadzieję, że cię nie razi.
Chyba bym się nadał. No. Zapytam Jacka, jak się prowokacją.
Jak tego, to mów.
Czekaj, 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 czekaj.
Jeśli jak tego, to daj znać, że cię razi. Tego to trochę zmienimy tą latarkę.
I złapiemy cwaniaczka.
No inaczej.
<laughs> Dobra, nie, zaraz, zaraz. A co ty chcesz ze mną iść?
Dobra, tak w sumie w miarę Julkę widać, to najważniejsze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, dam sobie radę.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Gdyby udało wam się trafić na trop tych złodziei, musicie mnie koniecznie zawiadomić.
Oczywiście.
A, i, i dobrze by było, gdybyście się przyjrzeli okolicom katedry. Ten, kto do mnie dzwonił, musi tam być. No, może akurat uda wam się go namierzyć.
Oczywiście.
No, to do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.